Dzień dobry Państwu, Małgorzata Bonikowska, Centrum Stosunków Międzynarodowych i Ośrodek THINKTANK, a przede wszystkim Instytut Innowacji Politycznych w Wiedniu. Witamy na kolejnej rozmowie z finalistami tegorocznego konkursu innowacji politycznych. 19 finalistów z Polski. Przedstawiamy Państwu ich projekty i ich osobiście, a dziś z nami Gdańsk i projekt Gdańska pod tytułem Gdańskie Centrum Równego Traktowania. Jest z nami pani dyrektor Elżbieta Jachlewska. Dzień dobry pani.
Witam Państwa.
Pani dyrektor, proszę nam opowiedzieć o projekcie, ale zanim pani to zrobi, to zobaczmy, na czym polega projekt. Przygotowaliśmy króciutką prezentację filmową.
Czym jest Gdańskie Centrum Równego Traktowania? Gdańskie Centrum Równego Traktowania tworzy w tej chwili już 12 organizacji pozarządowych. Projekt jest dofinansowany przez miasto Gdańsk. Ściśle współpracujemy z Wydziałem Rozwoju Społecznego po to, żeby nasze te działania były jak najbardziej skuteczne. Czyli można powiedzieć, że to jest taka trochę pajęczyna, która, że tak powiem, rozprzestrzenia się po całym mieście i monitoruje obszary nierównego traktowania i stara się wspierać osoby, które doświadczają dyskryminacji czy doświadczają przemocy z nienawiści.
A skąd w ogóle pomysł tego projektu? Jak to się stało, że Państwo wymyślili czy zdecydowali się na taką szeroką koalicję? To po pierwsze. No a po drugie, projekt zwyciężył w kategorii prawa człowieka. Skąd właśnie takie przywiązanie do tej równości w Gdańsku?
Gdańskie Centrum Równego Traktowania tworzą organizacje, które pracują z osobami, które doświadczają nierównego traktowania, znają ten obszar bardzo dobrze. Dlatego powstało właśnie to konsorcjum po to, żebyśmy w naszej pracy zabezpieczyli każdą z 6 ustawowych przesłanek. 6 przesłanek, czyli mówimy tutaj o osobach, które doświadczają dyskryminacji ze względu na płeć, wiek, stan zdrowia, niepełnosprawność, orientację psychoseksualną, tożsamość płciową, pochodzenie, rasę lub też wyznanie, bezwyznaniowość. Więc często, zanim jeszcze powstało Gdańskie Centrum Równego Traktowania i w ogóle pomysł na jego powstanie, w naszym środowisku, tym działającym na rzecz praw człowieka, dyskutowaliśmy nad tym, co można by było zrobić, żeby te obszary nierównego traktowania w Gdańsku zniwelować. W Gdańskiej Radzie do Spraw Równego Traktowania, która działa przy prezydencie Gdańska, zastanowiono się, jakie te rozwiązania, że tak powiem, systemowe wdrożyć. I na to właściwie pozytywnie odpowiedział prezydent Adamowicz, który upoważnił Radę do Spraw Równego Traktowania, którą ja też byłam członkinią pierwszej kadencji, po to, żeby wprowadzić w Gdańsku, wypracować model na rzecz równego traktowania. Czyli w szerokich konsultacjach społecznych i też takich wśród organizacji pozarządowych, które są jednak bliżej osób, bliżej społeczności lokalnej, wypracować jakieś rekomendacje, które miasto potem mogłoby do swojej polityki czy strategii wdrożyć.
Gdańskie Centrum Równego Traktowania, projekt, który doszedł do finału w kategorii prawa człowieka. Dokładnie co robi to centrum?
Co robi Gdańskie Centrum? Właściwie opieramy się na takich trzech filarach. Tak? Pierwsze to jest wsparcie osób indywidualnych, czyli mamy kilka punktów. Można zgłosić się do organizacji pozarządowej, która jest w sieci i, że tak powiem, zgłosić swój przypadek, swoją i poprosić o wsparcie, albo też można zadzwonić na dwa telefony, które są, że tak powiem, dostępne i każda osoba, która uważa albo czuje, że jest gorzej potraktowana, może zadzwonić i poprosić o wsparcie.
A jakiego rodzaju wsparcie Państwo udzielacie?
Ja cały czas jeszcze może o tym powiem, że my troszeczkę pracujemy jak przychodnia i lekarz pierwszego kontaktu, tak? Czyli zgłasza się do nas osoba, która mówi o swoim problemie, a potem my się w gronie ekspertów, ekspertek zastanawiamy, jak tej osobie pomóc i do jakiego specjalisty, specjalistki tą osobę przekierować albo jak pozyskać dla niej wsparcie. I to są różne specjalności. Są to psychologowie i psycholożki, prawnicy i prawniczki, seksuolodzy, seksuolożki. Czasami potrzebne jest tłumaczenie dokumentów, gdy zgłasza się do nas osoba z doświadczeniem imigranckim, która na przykład nie może sobie poradzić albo odpowiedzieć na jakieś pismo z urzędu, które do niej przyszło i nie jest przetłumaczone na język polski. Więc tutaj mamy takie wsparcie bardzo indywidualne i bardzo ukierunkowane na potrzeby osób zgłaszających się. Z drugiej strony też mamy grupy wsparcia, czyli jeżeli osoby doświadczają dyskryminacji z podobnych obszarów, tak, i chciałyby się też podzielić swoimi doświadczeniami i skorzystać ze wsparcia na przykład też takiego grupowego, na przykład z usług psychologa, psycholożki, to oczywiście my to też możemy zorganizować i też to organizujemy zależnie od potrzeb. I to jest taki jeden filar wsparcia. Drugi filar to jest Współpraca międzysektorowa. Zależy nam na tym, żeby włączyć do naszego działania, do naszej sieci jak najwięcej organizacji i instytucji miejskich, jednostek miejskich, także też sferę biznesu.
Kto obecnie stanowi tą koalicję? Kto jest realizatorem tego centrum, którego Pani jest dyrektorem?
Liderem projektu jest Stowarzyszenie Waga i Fundacja Oparcia Społecznego FOSA. My jak gdyby prowadzimy projekt, koordynujemy jego działania, a poza tym jest 10 innych organizacji, między innymi Centrum Praw Kobiet, Świetlica Krytyki Politycznej, czyli Stowarzyszenie imienia Stanisława Brzozowskiego.
Czyli duża koalicja. A w jaki sposób Państwo współpracujecie z Urzędem Miasta?
Duża, bardzo duża. Szczególnie przy organizowaniu i przy spotkaniach, tych spotkań międzysektorowych, tak, które mają na celu wypracowanie wspólne zmian systemowych, tak, czyli jesteśmy jak gdyby takim konsultantem też miasta, jak sprawdzają się te polityki równościowe miejskie, które wdraża przez model na rzecz równego traktowania.
Zarówno konsultantem, jak i też takim testerem, takim miejscem, gdzie te polityki są sprawdzane.
Troszeczkę tak, tak. Tak, my też monitorujemy szarą strefę dyskryminacji, która jest bardzo duża. Wiele przypadków osoby nie zgłaszają, często nie wiedzą, że doświadczają dyskryminacji, gdyż, że tak powiem, kulturowo uważają, że tak musi być. Mówimy tutaj o takim przypadku na przykład, o takim przypadku odmówienia dalszego leczenia osobie starszej, gdzie lekarz, że tak powiem, bez skrupułów mówi, że się nie opłaca takiej osoby leczyć. Więc słyszymy na grupie wsparcia, gdy te osoby mówią, że one uważają, że tak po prostu jest. No tak nie jest. Każdy ma równy dostęp do leczenia.
A w jaki sposób Państwo monitorują?
Prosimy organizacje, które pracują z osobami z różnych grup społecznych, po to, żeby były bardzo uważne i wsłuchiwały się w to, co osoby opowiadają, tak, o swoim doświadczeniu, gdzie dzielą się tymi doświadczeniami, po to, żeby później nam przekazały te informacje. Mamy zbudowaną taką ścieżkę kontaktu i taką, że tak powiem, ścieżkę przekazywania tych informacji. Spotykamy się często i po prostu tak spisujemy po to, żeby to później ująć w raporcie końcowym, który będzie przekazany do Urzędu Miejskiego w Gdańsku.
Pani dyrektor, to ostatnie pytanie jeszcze. Dlaczego te kwestie równościowe są takie ważne w Gdańsku, że zarówno i Urząd Miasta, jak i Państwo przywiązujecie tak dużą wagę do tej kwestii?
No wydaje mi się, że wszyscy gdańszczanie i gdańszczanki mają to chyba w genach. Ten gen wolności i równości, takiego trochę nieposłuszeństwa, i niezgadzania się na nierówne traktowanie czy na niesprawiedliwość. A te osoby, które do nas przyjeżdżają, no to chyba przez ten wiatr jakby wchłaniają też taką potrzebę i taką wrażliwość na innego człowieka, że to się chyba jednak tak roznosi. To jest ten dobry wirus.
Wiatr od morza, proszę Państwa, objął całą Polskę.
Wiatr od morza, tak.
Bardzo dziękujemy pani dyrektor Elżbieta Jachlewska. Dołączyła do nas pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry paniom.
Bardzo się cieszymy, że są obie panie z nami i prosiłabym pani prezydent krótko powiedzieć, dlaczego w ogóle miasto Gdańsk zdecydowało się ogłosić taki konkurs na właśnie Gdańskie Centrum Równego Traktowania.
No, po pierwsze to jest potrzeba, którą realnie widzimy i to nie jest tylko sprawa ostatnich miesięcy, ale tutaj kilka rzeczy zbiegło się ze sobą w czasie i taka potrzeba, która z jednej strony oczywiście jest naturalną potrzebą i potrzebą serca, to jest oczywiste, ale także to była jedna z rekomendacji polityki przyjętej przez Radę Miasta Gdańska, która jest właśnie modelem na rzecz równego traktowania. Jedna z rekomendacji tej polityki to właśnie było stworzenie takiego jednego miejsca, w którym osoby doświadczające nierówności z jakiegokolwiek powodu będą mogły otrzymać kompleksową poradę, wsparcie, pomoc, czy to prawnika, czy psychologa, czy seksuologa, czy wreszcie jakąś pomoc o charakterze socjalnym. Także w 2018 roku właśnie ten model został przyjęty. W ubiegłym roku, w 2019 roku, jako pilotaż rozpoczęło właśnie działalność Gdańskie Centrum na Rzecz Równego Traktowania i działało przez 8 miesięcy. W tym czasie godziny wsparcia liczymy jako 800 godzin wsparcia, ponad 150 osób, do których różnego rodzaju właśnie wsparcie zostało dostarczone. Ale
Pani prezydent, a co daje miastu konkretnego, wymiernego, oprócz pomocy tym osobom? Ja mówię teraz o Urzędzie Miasta i o pracy prezydenta miasta. Co daje istnienie takiego centrum?
to jest po pierwsze, no, rozmawiamy w ogóle w symbolicznym dniu i w symbolicznym roku, bo z jednej strony mamy przecież rok 40-lecia Solidarności. Ja bardzo często o tym mówię, że Solidarność to nie może być tylko sztandar czy wartość zamknięta w muzealnej gablocie, no ale to jest odpowiedź braterska na te codzienne wyzwania. Z drugiej strony rozmawiamy przecież 1 grudnia. Dzisiaj mamy Dzień Praw Człowieka, dzień, w którym wspominamy przyjęcie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. I nie wyobrażam sobie, że tam, gdzie jakimkolwiek ludziom, z jakichkolwiek powodów doskwiera poczucie nierówności czy dyskryminacji z powodu ich poglądów, z powodu ich płci, z jakiej niepełnosprawności czy innych powodów, żeby wspólnota, jaką tworzą mieszkańcy miasta, się takimi ludźmi po prostu może nie tyle co zajęła, ale nie spróbowała chociaż wyciągnąć ręki i powiedzieć: słuchaj, spróbujemy tobie pomóc. I dla mnie to, co też jest bardzo ważne, to to, że to wsparcie, to centrum jest prowadzone przez organizacje pozarządowe, bo to jest jeden z elementów także filozofii takiej partycypacji społecznej, współpracy, którą w naszym mieście praktykujemy. I dlatego cieszę się, że to nie jest urząd, że to nie jest organizacja, której dowodzi, nie wiem, prezydent miasta, dyrektor czy ktoś, tylko że to jest konglomerat różnych organizacji, które są po prostu dobre we wspieraniu ludzi w ich potrzebach.
Czyli miasto ogłosiło pomysł na taki projekt, a wykonawcami jest konsorcjum organizacji pozarządowych. Pani dyrektor, jakby zechciała Pani powiedzieć, co to są za organizacje?
Trudno tutaj wymieniać wszystkie 12 organizacji, które tworzą sieć partnerską, ale są to organizacje, które są wiele lat pracują z osobami na przykład z niepełnosprawnością, z osobami w kryzysie psychicznym, z osobami doświadczającymi przemocy domowej czy przemocy psychicznej, z organizacjami, które wspierają imigrantów, imigrantki, które działają na rzecz osób LGBT+, które wspierają też osoby bezwyznaniowe albo innych religii, czyli staraliśmy się bardzo o to, żeby każda z sześciu ustawowych przesłanek w Gdańskim Centrum Równego Traktowania była reprezentowana przez ekspercką organizację pozarządową.
Te 6 przesłanek to tak naprawdę 6 powodów, dla których ludzie mogą być dyskryminowani w jakimś sensie. Pani prezydent, a jakie dalsze plany ma miasto związane z powołaniem takiego centrum?
Na pewno z jednej strony no, kontynuujemy działanie. Nie tak dawno został rozstrzygnięty konkurs, który jest konkursem wieloletnim, więc to też pokazuje, że poważnie myślimy o tej sprawie i poważnie myślimy także o partnerstwie. Centrum ponownie zaczęło działanie właśnie od października tego roku i zakontraktowana ta współpraca jest do końca 2022 roku. Ale myślę, że to, co chyba jest najistotniejsze, to musimy także szerzej jeszcze rozpropagować istnienie w ogóle tego centrum, żeby ludzie mieli absolutną pewność, przekonanie, że mają, że wiedzą, że gdzie jest takie miejsce, gdzie mogą się po prostu zwrócić o poradę, o wsparcie, o pomoc wtedy, kiedy czują, że są dyskryminowani.
Proszę Państwa, bardzo gratulujemy, że Gdańsk doszedł do finału w kategorii prawa człowieka, tegoroczny finalista Nagrody Innowacje w Polityce. Z nami były pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz i pani dyrektor Elżbieta Jachlewska, Gdańskie Centrum Równego Traktowania. Serdecznie gratulujemy.
Dziękuję bardzo i też dziękuję wszystkim, którzy centrum tworzą.
A ja jestem zaszczycona tym, że znaleźliśmy się w gronie finalistów. Jest to naprawdę dla nas zaszczyt i to dla nas już jest wygrana, bo pokazuje, że to, co robimy, jest potrzebne.